Nie spałem całą noc, bo analizowałem materiał, który mam na Marka. I Marek, tak się nie robi, że oskarża się o rzeczy, które ty sam robiłeś, dawnego przyjaciela, tylko po to, żeby zdobyć trochę fejmu. Mam dowody na to, że biłeś Karolinę. Karolina przyznaje się na nagraniach. Na to, że ją szarpałeś. Na to, że znęcałeś się nad nią psychicznie. Nie chciałem tego nigdy publikować. Nigdy. Ale ty mnie zmuszasz do tego. Przecież mieliśmy na siebie tyle brudów. Każdy z nas miał na siebie tyle brudów. Ja się przyznam do wszystkiego. Do wszystkiego, co zrobiłem. Ale ty rozjebałeś się właśnie w internecie, Marek. I pytacie, czy ćpałem. Mówię oficjalnie, tak, zażywałem narkotyki. Marek również zażywał narkotyki. Pierwszy raz do domu, kiedy spróbowałem narkotyków. Przyniósł je Kubańczyk i namawiał nas po prostu do ćpania. No, my nigdy nie byliśmy zapoznani z tematem i ulegliśmy. Jest Kubańczyk, jest impreza, nie? Olejnik, Chorągiewo. I co, nagle nie stoisz po żadnej stronie, nagle uważasz, że ugoda to najlepsze rozwiązanie? I że najlepiej żyć w zgodzie, gdzie wczoraj atakowałeś mnie i byłeś pewny wygranej? Stary. Myślisz, Marek, że to tak łatwo kłamać ludzi i że prawda nie wyjdzie na jaw? Zaraz pokażę, że to nie ja przedstawiałem się do Karoliny, tylko do Karolina do mnie się przedstawiała i sama ci o tym mówiła i ty miałeś do mnie o to wielki problem. Bardzo, bardzo duży problem. I o to też poszedł ten przetarg. Ja zawsze zachowywałem się jak przyjaciel w stosunku do ciebie i zawsze cię informowałem o krzywych ruchach Karolinki w moją stronę. Zawsze, stary. I mam na to nagranie. Mam na to nagranie. I już się nie wybielisz, stary. Już się nie wybielisz, bo za dużo nakłamałeś. Ja nie skłamię ani razu. I nie rozumiem, jak można być taką kurwą, żeby obrócić się w stronę osoby, która dała wam wszystko, która was stworzyła w internecie. Ty, Marek, w ogóle masz czelność mówić mi, że to ty wymyślałeś pomysły na filmy, jak ty nie radzisz sobie z kanałem? Że to ty byłeś taki mega, mega, mega pracowity? Stary, opuściłeś daily, ja nie opuściłem ani jednego daily. Kto ma dowody? Kto ma dowody na to, że to, co mówiłeś, jest nieprawdą? Ja, nie ty. Ty, Marek, na relacji masz czelność mówić, że ty nie masz sobie nic do zarzucenia? Obydwoje robiliśmy złe rzeczy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Ale ja się do tego przyznaję. A ty nadal brniesz w swoje, pomimo że pokazałem ci dowody. Stary, ty jesteś chory. Jesteś chory. Kuba, ty mówisz, znaczy piszesz pod relacjami Zebo, że ja się z tobą nie rozliczyłem za płytę. Oczywiście, że rozliczyłem się z tobą za płytę, ale to, że ty nie wystawiłeś ostatniej faktury, która czeka na ciebie na mailu i dostałeś mail, mam na to dowód, że dostałeś maila, to już jest twój problem.
Wiem, że próbujesz to obrócić przeciwko mi, ale ja mam dowody na to. Ja mam, stary, na to dowody. To ty nie rozliczyłeś się ze mną z płyty, pomimo że był układ, że będziesz rozliczać się za wypromowanie. Nie rozliczyłeś się z żadnej płyty. Ja rozliczyłem się z tobą praktycznie za całą płytę, została tylko jedna wypłata na 10 tysięcy złotych. Lecimy z kurwami. Odnosząc się do kolejnej twojej relacji, tak, to jest prawda, że podrywałem dziewczyny, łamałem im serca, grałem na ich uczuciach, zachowywałem się jak totalny skurwysyn. To jest prawda, Marek. Jestem kurwą. Zachowywałem się tak. Co mam powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko przepraszam, ale nie było takiej sytuacji, Marek, żebym jakiekolwiek sugestie kierował do dziewczyn poniżej 15 roku życia. Jest... No co mam wam powiedzieć? Przepraszam, że tak zrobiłem. Jest mi wstyd, ale każdy jest tylko człowiekiem. Piszecie mi, że teraz jestem pod wpływem narkotyków i to nie jest prawda. Ostatni raz byłem pod wpływem narkotyków 5 września po gali Fame MMA. Teraz jestem czysty, nie biorę narkotyków, nie mam sensu kłamać. Jeżeli byłbym naćpany, to bym wam o tym po prostu powiedział, bo i tak się do tego przyznałem, więc po co miałbym kłamać? Jaki byłby w tym sens? Strzelałbym sobie w kolano. Teraz została prawda i tylko prawda, bo już nie ma wyjścia. Tutaj już nie można nawet lawirować wokół tematu. Tu już trzeba mówić prawdę. Oj, Kuba, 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 przestań manipulować widzami. To teraz ty manipulujesz, bo ja już mówię prawdę i będę tylko mówić prawdę. Nigdy na żadnej relacji, możesz sobie przejrzeć wszystkie relacje, nie powiedziałem, że kazałeś mi ćpać. Powiedziałem, że namawiałeś mnie. I to jest duża manipulacja. Po drugie, nigdy nie rozliczyłeś się ze mną z żadnej płyty, pomimo że mieliśmy taką umowę ustną. Nigdy nie zostało to spisane na papierze, bo myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. A gdy tylko wywęszyłeś okazję, gdy tylko wywęszyłeś rozłam, uciekłeś, spierdoliłeś do Warszawy. Bo wiedziałeś, że już nic nie wyciśniesz, nie wyciśniesz tej gąbeczki. Wycisnąłeś gąbeczkę tak, jak mogłeś i spierdoliłeś. Kuba, ja po prostu po pewnym czasie stwierdziłem, że i tak się ze mną nie rozliczysz z tych płyt i że nie ma sensu w ogóle proszenie ciebie o rozliczenie się z tej płyty, dlatego stwierdziłem, że nie musisz mi oddawać pieniędzy ze swoich płyt i po prostu chciałem mieć już to zakończone, chciałem ci zapłacić to, co ci się należy i cześć. Cześć, po prostu chciałem zrezygnować ze swojej garzy. Tylko i wyłącznie dlatego, żeby nie mieć z tobą kontaktu, stary. Bo wiem, jaki jesteś. Stary, Kubańczyk, ty przyznałeś się do tego, że wypłaciłem ci pieniądze, a Marek mówi na filmie, że totalnie wypierdoliłem ciebie na płytę. Wy się już gubicie w tym, co mówicie. A wiecie dlaczego? Bo kłamiecie. A ja już teraz mówię prawdę. I to będzie wasz minus. To jest wasz błąd. Bo ja już się nie gubię w zeznaniach, bo mówię całkowicie prawdę. I nie bez powodu masz przydomek, a raczej przezwisko Manipulańczyk.
Marek, mówisz, że nie wiesz, dlaczego odszedłeś z kanału. Doskonale wiesz dlaczego, bo fani ci o tym pisali, że nie da się tak traktować, Marek, bla, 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 bla. Chociaż traktowałem cię bardzo dobrze, traktowałem cię jak przyjaciela, liczyłeś na większe zyski, liczyłeś na to, że sam sobie poradzisz, że będziesz kosić kasę, bo w końcu jesteś Lordem Kruszwilem. A gdy zbiłeś się z rzeczywistością i wyświetlenia pokazują to, co pokazują, robisz mi dramę. Mówisz też o tym, że Wiola zabiła psa. Wiola wypowie się o tym sama na dzisiejszym live'ie, ale dlaczego ty nie powiesz o tym, że twoi rodzice mają nielegalną hodowlę psów? Są o tym artykuły w internecie. Będę mógł znaleźć te artykuły, które pokazują twój adres nawet. Masz zakopanych w ogródku mnóstwo ciał zwierząt. To nie ty wprawdzie robiłeś, ale bronisz morderców.